Oczyszczanie światłem. Medytacja prowadzona. Zamknij oczy i usiądź lub połóż się wygodnie. Weź głęboki wdech i zrób spokojny wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Oddychaj miarowo i spokojnie, pozwalając, żeby wydech stawał się dłuższy niż wdech. Teraz wyobraź sobie, że otacza cię ogromna kula pięknego, złotego światła. Zobacz jej blask, poczuj ciepło, zauważ promienie tańczące wokół ciebie. Teraz nad twoją głową pojawia się wir świetlistej, złotej energii. Jest większa niż twoja głowa i delikatnie opada, wnikając w twoją czaszkę. Światło wypełnia teraz twój umysł, twoją głowę, rozjaśnia myśli i oczyszcza cię z tego, czego już nie potrzebujesz. Pozwól temu światłu wyleczyć wszystkie tkanki, kości, komórki. Zobacz, jak twój mózg wypełniony jest tym pięknym, złotym światłem, tą piękną, kosmiczną energią, która leczy, przemienia i transformuje. Poczuj i zobacz, jak wszystkie części twojego mózgu są oczyszczane i pobudzane do działania na najgłębszym poziomie. Poczuj lekkość, jasność, nowe, klarowne, konstruktywne myśli pojawiają się na ekranie twojego umysłu.
Pozwól, aby Twój umysł podał Ci teraz symbol, który będzie przewodził temu nowemu, wzmocnionemu myśleniu, które oparte jest na nieskończonej mądrości, która wypełnia Ciebie wraz z tą kosmiczną energią. Teraz ten złoty wir przepływa niżej aż do gardła. Oczyszcza struny głosowe, usuwa ciężkie, niewypowiedziane słowa. Pozwala przy tym, aby w tej przestrzeni pojawiły się piękne, pełne mocy dźwięki, słowa i prawdy. Poczuj swobodę, harmonię. Pozwól, by uśmiech pojawił się lekko na Twojej twarzy. Poczuj, jak ta energia transformuje Cię i otwiera na nowe słowa i nowe idee. Teraz wir tego złotego światła opada niżej aż do klatki piersiowej. Otula Twoje serce, płuca, mostek. Oczyszcza Twoją klatkę piersiową i uwalnia od uczuć, które być może Cię blokowały. Zobacz, jak negatywne emocje ulatują z Ciebie teraz niczym szary dym. Poczuj, jak Twoje serce otwiera się, rozświetla, bije spokojnie, naturalnym rytmem. Poczuj radość, wdzięczność, spokój. Pozwól teraz, aby Twoje serce podpowiedziało Ci kolejny symbol, który jest symbolem miłości i pięknych, wysokich uczuć, które w sobie nosisz.
Przyjmij ten symbol i noś go od teraz zawsze blisko serca. Teraz światło przepływa do Twojego brzucha. Rozświetla, oczyszcza, harmonizuje wszystkie organy wewnętrzne, oczyszcza je, wzmacnia. Poczuj ciepło w splocie słonecznym, Twoim centrum mocy. I tym razem zobacz symbol, który pojawia się w tej przestrzeni i jest symbolem Twojej wewnętrznej mocy, wewnętrznego słońca, Twojej odwagi. Pozwól, aby ta energia po raz kolejny uwolniła wszystko z tej przestrzeni, co być może Cię blokowało i co już do Ciebie nie należy. Wszystkie toksyczne myśli, uczucia, emocje opuszczają Cię niczym szary dym. Światło przepływa teraz przez Twoje nogi. Czujesz, jak każda tkanka rozluźnia się, rozluźnia, rozluźnia. Nogi stają się lekkie, swobodne. Zobacz, jak z Twoich stóp wyrastają świetliste korzenie, które sięgają głęboko, głęboko w ziemię. Z każdym wydechem energia, która już Ci nie służy, odpływa w głąb ziemi. Z każdym wdechem czujesz stabilność, siłę i ugruntowanie. Pozostań przez chwilę w tym stanie oczyszczenia i harmonii.
Oddychaj miarowo i spokojnie, czując wewnętrzną moc, spokój i piękno. Poczuj harmonię w całym ciele. Kiedy zechcesz, otwórz oczy i pamiętaj, aby podziękować sobie za praktykę.